Jest uznawany za najbardziej popularnego sportowca w Polsce. Jego majątek to około 625 milionów złotych i znajduje się na liście 100 najbogatszych Polaków. O kim mowa? Robert Lewandowski i jego biznesy. Chciałem Wam dzisiaj opowiedzieć o Robercie Lewandowskim, który jest znany przez prawie każdego z nas, bo według badań 80% Polaków rozpoznaje Roberta Lewandowskiego, co daje mu przede wszystkim niesamowitą dźwignię, żeby budować swoje biznesy. No bo jakby główne pieniądze, które zarabia Robert, to pieniądze, które płyną z jego kariery sportowej. 24 miliony euro rocznie na kontrakcie sportowym to całkiem przyzwoite pieniądze, żeby budować na tym kolejne biznesy. Dodatkowo do tego dochodzi około 10 milionów euro rocznie tylko z kontraktów reklamowych. To jest coś dosyć kontrowersyjnego, bo wiele osób ma o to pretensje do Roberta, że jak nie otworzysz lodówki, to wyskakuje stamtąd Robert, dlatego że w pewnym momencie nastąpił trochę przesyt tego, jak w wielu miejscach pojawia się Robert Lewandowski. Nie zmienia to jednak faktu, że Robert fantastycznie buduje swój wizerunek i też rozumie pewną rzecz. I to jest rzecz, którą wielu polskich celebrytów nie do końca jeszcze kuma, a jest to sposób budowania kariery przez Roberta na zasadzie kariery międzynarodowej, czerpania ze wzorów międzynarodowych, a nie ze wzorów polskich. To, co Robert robi dobrze, to to, że zdaje sobie sprawę, że w pewnym momencie, już zresztą całkiem niedługo, jego kariera sportowa się skończy i przestanie zarabiać regularne pieniądze na kontraktach sportowych. Wtedy jego wartość, jeśli chodzi o pieniądze, które płyną z reklam, też znacząco spadnie. Już w tym momencie więc zaczyna budować sobie portfolio firm i biznesów, które inwestuje intensywnie po to, żeby mieć pieniądze na swoją emeryturę. Robert na ten moment zainwestował już kilkadziesiąt spółek, ponad 26 według szacunków, no bo nie we wszystkich jakby ta informacja jest publiczna, jest jawna, więc nie wiemy dokładnie, w ile biznesów zainwestował Robert, natomiast według szacunków no jest to około kilkadziesiąt firm na ten moment. Więc pierwszym świetnym ruchem Roberta jest to, że wie doskonale, że za kilka lat jego kariera sportowa się skończy. I to, co w tym momencie jest jego pikiem, czyli to, z czego zarabia główne pieniądze, pójdzie znacząco w dół, przez co musi zacząć budować już w tym momencie alternatywy dla swojej kariery, żeby mieć stały revenue, stały dopływ przychodów, nawet jeśli ten główny, który w tym momencie przynosi mu pieniądze, się skończy. Drugim rewelacyjnym krokiem Roberta było postawienie na fundusz VC. Zainwestował, stał się partnerem w funduszu Protos VC, czyli w takim funduszu Venture Capital, który inwestuje w startupy. Poszukuje startupów, poszukuje firm, które będą wchodzić na rynek, które szukają finansowania.
I inwestuje w te spółki, przez co jest w stanie znaleźć perełki na bardzo wczesnym etapie. Inwestowanie w startupy to rzecz, którą ja też się zajmuję, daje duże korzyści, dlatego że jeśli inwestujesz w startupy na początkowej fazie i one rzeczywiście wzrosną, wtedy masz fantastyczny zwrot, który może wynosić kilkaset, a nawet kilka tysięcy procent. Z drugiej strony mamy też kwestię bardzo dużego ryzyka, dlatego że 94% startupów niestety nie daje rady na rynku i wcześniej czy później pada. Dlatego bardzo ważne jest, żeby w przypadku startupów mieć również dźwignię, czyli tak zwane smart money, czyli inwestor nie tylko wkłada pieniądze w swój biznes, ale też dokłada coś jeszcze, coś ekstra, na przykład swoją wiedzę, swoje doświadczenie, być może swoją sieć, kontakty, być może ten produkt jest w stanie włączyć w coś, co już w tym momencie ma, co zbudował i w ten sposób ten startuper ma od razu pierwszy kontrakt. To, co daje Robert w ramach współpracy z Protos VC, to przede wszystkim siebie, czyli swój wizerunek, swoją osobę, to, że jest, jak już powiedziałem wcześniej, rozpoznawany w Polsce, bo przecież 80% Polaków rozpoznaje go, więc daje mu to ogromną dźwignię reklamową. Z drugiej strony dla Roberta jest to fenomenalny sposób na inwestowanie, dlatego że jak wielu jego kolegów z zachodu szuka i inwestuje w startupy na tym początkowym, zalążkowym etapie, dzięki czemu może zyskać bardzo duży zwrot. Jeśli natomiast się to nie uda, no trudno, jest to wliczone w koszty, więc tak naprawdę średnia inwestycja w startupy przynosi nam kilkanaście, góra kilkadziesiąt procent, gdybyśmy popatrzyli na całe portfolio wszystkich firm, które zainwestujemy. Więc był to pierwszy świetny krok Roberta, dlatego że znalazł firmę, która jest w stanie wyszukiwać dla niego potencjalne, wartościowe biznesy, a w dodatku kieruje się jego sposobem myślenia, czyli myślą o tym, która firma wykorzysta również wizerunek Roberta, przez co stworzy dźwignię i sprawi, żeby ten produkt był mocniej wypromowany na rynku, co daje wszystkim lepszy zwrot, bo i startupom, i funduszowi VC, i też Robertowi, który zainwestował w te spółki. Przez fundusz Protos VC Robert zainwestował w takie spółki jak Wedding.pl, Alani, Lokalny Rolnik, więc jest trochę tych spółek. Drugim świetnym ruchem, który wykonuje biznesowo Robert, jest to, że inwestuje w spółki i tworzy spółki, które są związane z managementem sportowym. Czyli takie spółki, które pomagają innym sportowcom wypromować się. Jaką dźwignię wykorzystuje tutaj Robert? No taką, że on jest znany i on odniósł sukces w sporcie. Więc jeśli chcesz ty też odnieść ten sukces w sporcie, przyjdź do mnie, przyjdź do moich firm, my zainwestujemy w ciebie, my zbudujemy ci karierę sportową. Oczywiście w przypadku sportowców nie do końca jest to zależne od firmy, ale przede wszystkim od sportowca.
Niemniej lepiej mówić, że Twoim menadżerem czy opiekunem jest firma Roberta Lewandowskiego niż jakaś inna na rynku. Robert wykorzystuje tutaj właśnie swój wizerunek po to, żeby budować portfolio potencjalnych sportowców, którzy mogą być z nim kojarzeni. Trzecim świetnym ruchem, który wykonuje Robert Lewandowski, jest to, że zamiast iść do innych agencji medialnych, które wykorzystują i kupują jego wizerunek do promocji różnych produktów, jest to, że sam stworzył swoją firmę medialną. I to on jest w stanie wprowadzać swoje własne produkty, które wykorzystują jego wizerunek na rynek. Na przykład takie produkty jak kawa, napoje energetyczne, całe linie biznesowe związane z biznesami jego żony, czyli jakieś odżywki, jakieś ubrania sportowe, zdrowe jedzenie. Czwartym świetnym pomysłem na strategię Roberta Lewandowskiego i jego sposób na budowanie biznesu jest to, że inwestuje w spółki impaktowe, czyli te spółki, które mają pozytywny wpływ na świat, bo jest to spójne z jego wizerunkiem. Czyli wszystkie spółki związane ze zdrowym odżywianiem, z odżywkami, ze sportem, z aktywnością fizyczną, z walką z hejtem, z walką z mową nienawiści w internecie. Generalnie wszystkie rzeczy, które wpływają pozytywnie na wizerunek Roberta. No bo przecież Robert mógłby reklamować na przykład sieć fast foodów czy jakieś alkohole, ale tego po prostu nie robi, bo nie wpływa to pozytywnie na jego wizerunek. Podsumowując, wszystko, co robi Robert, to tak naprawdę bardzo dobra próba kontrolowania swojego własnego PR-u, wizerunku. Wykorzystuje go w każdy możliwy sposób. Nie oddaje go firmom zewnętrznym, nie sprzedaje go. Sam stworzył spółkę, która jest w stanie sprzedawać ten wizerunek, ale dzięki temu to on w pełni kontroluje to, jak ludzie go postrzegają i to on o tym decyduje. To nie jest tak, że przychodzi jakaś firma marketingowa i mówi to Robert, zrobisz to, to, to i to i będzie fajnie. Nie, to on decyduje, w jaki sposób jego twarz będzie rozpoznawana, z czym i z jakimi produktami będzie kojarzony. I to jest ta jedna rzecz, która wyróżnia Roberta jako biznesmena spośród wszystkich innych naszych polskich rodzimych sław. Najczęściej nasi aktorzy, reżyserzy, muzycy, wszyscy ludzie rozpoznawani, tak zwani celebryci, nie do końca jeszcze odnajdują się w świecie biznesu. Nie wiedzą, jak wykorzystywać swoją twarz. Nie wiedzą, w jaki sposób budować swój wizerunek, żeby on przekładał się potem na biznes. Przez co większość naszych celebrytów kupuje mieszkania, otwiera jakieś restauracje, z których oczywiście można zarobić pieniądze i można wykorzystać swój wizerunek, ale na Boga, no jeśli aktor grał mordercę w jednym filmie, a w drugim papieża, no to Jak bardzo jest to przekładalne na restaurację. Robert natomiast korzysta z wzorów zagranicznych, wie, jak kontrolować swój wizerunek, wie, jak go sprzedawać, wie, gdzie sadzić, żeby to rosło i dawało perspektywicznie dużo większy zwrot niż tylko kupienie zwykłych mieszkań. Śledź mnie, subskrybuj, żeby dowiedzieć się więcej na temat polskich sław i celebrytów i tego, jak budują swoje biznesy.